Hej, cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Radek, to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Third Age'a. Słuchajcie, przed nami dość duża bitwa, ale słowem wstępu powiem wam małą informację dla was mam tutaj do przekazania, mianowicie ta seria będzie sezonowa, czyli zrobimy sobie sezon pierwszy, w którym wyznaczamy sobie jakieś tam zadania i sezon drugi później będzie powiedzmy w jakimś tam odstępie czasu. Słuchajcie, zastanawiam się dość mocno w tej chwili nad zawieszeniem troszeczkę kanału, ze względu na to, że ostatnio ani nie mam do tego głowy, do YouTube'a, nie mam czasu. Ogólnie jestem jakiś nieprzekonany ostatnio do życia i tak dalej, więc nas naprawdę no po prostu coś się tam zmieniłem jako <laughs> chyba człowiek i po prostu naprawdę nie mam już na nic ochoty. W grę komputerowe prawie że nie gram, tylko tyle, że nagrywam to. Naprawdę. Więc naprawdę ostatnio zastanawiam się nad zawieszeniem ze względu na to, że nawet po statystykach widać, że po prostu ten brak mojego jakiegoś tam powiedzmy faktycznie przekazywania tych, nie wiem, czy to emocji, które towarzyszą mi podczas gry, to naprawdę widać, bo widać po statystykach chociażby na przykład po nich. I faktycznie ogólnie rzecz biorąc, naprawdę ja mam na przykład tyle tytułów, które powinienem teoretycznie chociażby skończyć, a nawet nie doszedłem do połowy. I one mi nie sprawiają w ogóle przyjemności, a to już jest dość zła oznaka. Więc naprawdę zastanawiam się nad zawieszeniem. Kumpli z Five Sides of War jeszcze nawet o tym nie wspominałem chłopakom, ale jeżeli bym coś takiego zrobił, to najpewniej potrwałoby to, wiecie, znając życie, do premiery Warhammera, ze względu na to, że sam ten tytuł raczej chciałbym nagrać mimo wszystko, ze względu na to, że jesteśmy już w miarę umówieni ze wszystkimi i uważam, że troszeczkę nie byłoby to sympatyczne. Pewnie w międzyczasie co jakiś właśnie czas pojawiałyby się pewne materiały, powiedzmy właśnie z kanału. No nie zmienia to jednak faktu, że faktycznie no, ostatnimi czasy coś się u mnie po prostu zmieniło.
Ale na razie jeszcze sobie nagrywamy. Myślę, że gdybym miał zrobić przerwę, to trwałaby ona gdzieś tak z miesiąc albo coś w tym stylu. Raczej później bym wrócił, bo to właśnie o to chodzi, że zazwyczaj robi się przerwę, potem się do tego wraca, potem ewentualnie znowu jest przerwa. Dobra, dajemy postawę agresywną, ze względu na to, że my się już dość szybko zbliżamy, tak troszeczkę nagadałem, ponawijałem na początku. Zdawało mi się, że oni mają już dla mnie mieli już zasięg. Znaczy, że coś do mnie strzelało, to było takie... To jest takie moje przypuszczenie. Albo przywidzenie raczej. Dobra, podejdziemy troszeczkę bliżej, tam widzę, że... A już coś wali do mnie, widzę. W 175 to nie jest mało. A, to tych nawet panów strzelamy. Bardzo dobrze. O to chodzi. No i tam idzie moja armia. W głównej mierze złożona rzecz jasna z łuczników, co będzie dla przeciwnika problematyczne. Halo? Gro, nie wieszaj mi się, chcę zobaczyć. Aha, bo wy już podeszliście, okej. Spoko, wybaczam. Okej, on podchodzi do mnie, no. Dobra informacja, no kurczę, cieszę się z tego. Naprawdę. Tę kawalerię sobie w ogóle dam chyba na drugą stronę mimo wszystko. Tych bym puścił do przodu. Dokładnie, tych sobie puszczamy. Tutaj widzę, że dojdzie zaraz do walki jakiejś. W ogóle oni są atakowani już przez naszych. Wygląda to całkiem okej. Tak, tutaj podchodzą, tam podchodzą. Okej, dobra. Więc tak, raz, dwa, trzy. Idziemy tutaj z tej strony. Będziemy ich po prostu... Spróbujemy ich jakoś otoczyć. Myślę, że to będzie najlepsze wyjście z tej sytuacji. Te jednostki też tutaj do przodu niech już idą. Nawet na biegu. I ten jeden oddział niech sobie stanie tutaj, będzie bronił naszych łuczników, którzy no rozpoczęli jakiś tam atak, powiedzmy. Mam nadzieję, że będzie on skuteczny. No 9% poległych przeciwników z tego co widzę, tak 10%, czyli gdzieś ta skuteczność jest. Bardzo fajnie, podoba mi się to. I kawalerią wesprzemy. Tak, w sumie tak. Będziemy wspierać naszą armię. Słuchajcie, widziałem, że Ragnarok ostatnio sobie nawet złożył komputer nowy, więc pomyślałem sobie, że całkiem fajnie. Chcę zobaczyć u niego jakieś projekty, może przy tym się wyluzuje.
No, ale też nie, czy nie odebrałem, mam nadzieję, znaczy wiecie, jeszcze decyzja nie została podjęta, czy będę sobie takową przerwę robił, bo nie wiem, być może nagle za tydzień coś się zmieni, ale no serio, na razie, na chwilę obecną gdzieś ten komputer to zdecydowanie zostawić, chciałbym go na boku i bardziej już nawet pójść na rower, powiedzmy tam się odprężyć. Okej, dobra, atak na plecy, tutaj nawet na dość dobre jednostki jego. Zmiana drobna.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Widzę, że tak naprawdę przeciwnik też robi, znaczy bawi się w tą samą wojnę co my. Tą samą wojnę, czyli też gdzieś tam próbuje chyba na dystans nas podejść, mam takie wrażenie. Całość w takim razie. Ruszymy się troszeczkę do tego lasu. Kurczę, po coś tu przyszliśmy w końcu. Nie żeby stać, pomimo tego, że to stanie wcale nie jest nam takie negatywne, absolutnie. No właśnie, tam. I kolejny oddział. Zobaczcie, ci łucznicy, jaki oni tam ostrzał robią ogromny na plecy. Tych sobie wycofajmy, bo niepotrzebnie walczą tutaj. Ale tu już mamy drugi oddział kawalerii, który zaraz wjedzie w tych na przykład panów. My sobie jedziemy tu. Chcemy ich odciążyć, widzicie, jeżeli załamiemy im plecy. Znaczy, no bo to jest jego tylnia straż, jakby nie było. Jeżeli to mu padnie, to ogólnie Dunland padnie. No to byłoby nam ogromnie na rękę. Gdy doszło już do jakichś starć. Zresztą tych sobie wyślimy tam na północ. Tu na razie, zobaczcie, nie dochodzi do żadnych starć. Tutaj tylko nasi łucznicy są. Ja sobie ich bardzo chętnie po prostu przesyłam na północ. Gdzie są ci panowie? Ci panowie też niech lecą na drugą stronę. Oczywiście, że tak. Tam już rąbiemy go. O, Dunland Hunters, pięknie. Także obrażenia otrzymują tutaj ogromne. Nawet bodyguarda jednego widziałem, to chyba generałem nas próbuje zatrzymać naszą odsiecz. A to odsiecz... A, to są te jednostki, okej, one nawet fajnie wytrzymują ogólnie atak przeciwnika. Dobrze, no jak dla mnie to wszystko wygląda naprawdę obiecująco.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Wiecie, te 11%, no ja nawet nie muszę podchodzić moją armią, tak? Tutaj stracę trochę, jasne, no, bo tak to już jest, no cóż. Bywa.
Właśnie. I bam! Nagle okazało się, że moje wojska jednak dotarły na pole bitwy. Znaczy moje wsparcie. Nawet przed moimi... Znaczy sama piechota, zobaczcie. No rozgromiony komputer. Chcę zabić mu tego generała teraz. Bardzo chcę to zrobić, dlatego nawet nie ruszam tej kawalerii. Ona ma stać, ma rąbać tego generała. I tutaj zobaczcie, podchodzą po raz kolejny, tak naprawdę łucznicy podejdą i będą strzelać teraz tam. I na przykład tutaj, boom, szarża. Na jego łuczników, czy tam oddziały dystansowe, już kij z tym, kto to jest. Sam fakt, że już dostał szarżę, z której stracił tam jakąś część jednostek. Nie mówię, że to jest dużo czy coś, no bo jak widzimy nie jest. Ale 53% ogólnie całościowej armii, no to jednak jest dotkliwy cios. Tu jeszcze sobie wybijamy, zrobimy tak, żeby ta kawaleria chociaż pozostała w tym połowicznym stanie.
Only half the enemy force remains.
Ara generał padnie. Nawet padł w tej chwili już. Dobra. I już nie ma sensu stać w miejscu. Tam coś jeszcze jest? Jest. I podchodzimy do przodu po prostu. Najzwyczajniej w świecie. No porąbani po prostu, no ludzie, no co ja mam powiedzieć. Generał przeciwnika nie żyje, w takim razie idziemy na plecy. To co mówiłem wcześniej. Teraz tak, atakujemy tam. Atakujemy tam. Kawalerią też tam. I kawalerią też tam. Zobaczcie, złamani. Tutaj też widzę, że raczej niezbyt optymistycznie podchodzą do tej walki. Są atakowani od pleców. To jest ogromna ich wada. Zobaczcie. Jeszcze tak ci nasi łucznicy troszeczkę będą nam obrażeń zadawać tak naprawdę, a nie oni nam. Teraz będzie problematyczne. Dobra, pauza. Tam. A w sumie nie, dobra, walić tych, dobrze. Oho, tu jest jakaś lepsza jednostka, widzę. Którą udało nam się trafić. Okej, rozumiem. Ojejku, ojejku, ale rąbnięci. Tam generał padł, to było bardzo bolesne dla nich. Totalnie bez szans w ogóle na zwycięstwo. Rozbici. Teraz tak naprawdę tylko i wyłącznie uciekają.
Tamci noble coś tam, oni mają bardzo wysokie morale, tych będzie trudno zarżnąć. Ale tak to zobaczcie, nie ma nic, nie ma nic, zdecydowanie. Tylko i wyłącznie przyspieszone tempo. Znaki dawać kogo, nasze znaki, no. Rozkazy dawać, którego teraz atakujemy, koniec po pauzie. Ja może to sześciokrotne tempo nie, ale dwukrotne już jak najbardziej. Co tu zostało tak naprawdę? No dobra, no. Te jednostki, tylko no. Wow, bez szans są po prostu. A mimo wszystko nadal twierdzą, że coś jeszcze im się uda osiągnąć. Tu są, dobra, i atakujemy, proszę bardzo. Coś tu robicie? Nie. To tamtych gonić. Kurczę, ogromne zwycięstwo będzie, naprawdę. 20% całościowo to jest bardzo dobry wynik. No i szlachta ogólnie poszła spać. Się tak wyrażę, o której ja zacząłem nawet, nie wiem.
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
Kontynuuj tą bitwę tak naprawdę, no bo co tutaj zostało? Dobić kogoś, nie? No to wiadomo, że to się uda zrobić. No właśnie, oni sami na nas nadejdą. Znaczy podejdą pod nasze miecze. O Jezus. Dobra, nie kontynuuj, bo widzę, że...
This is a clear victory.
O, 700 padło naszych za 3000, kurczę. Dobra bitwa poszła. Naprawdę, mieliśmy przewagę liczebną, ale mimo wszystko była naprawdę dobra bitwa. Że udało nam się coś takiego wykminić tutaj. Oczywiście execute 18 tysięcy mogliśmy dostać, pewnie dziedzic frakcji czy ktoś taki wpadł nam w rękę, ale nie, 18 tysięcy, no, to nic by nam nie dało. Tylko by przedłużyło tak naprawdę jego tam walkę tego mojego komputera przeciwko mnie, no bez sensu.
Yes, your orders, my lord.
Tak sobie wracamy.
Yes, my lord.
Tym idziemy sobie dalej. Podejdziemy w ogóle tutaj pod niego, bo twierdzę, że to jest dobre zagranie.
Your orders, my lord.
Oj, tu już nie podam tych jednostek.
Yes, my Your orders, my lord.
Nie się nie podam, no. Nie zupełnie. Te jest, tu są ok, tutaj jeszcze przeżyją. Ten jeden oddział. Aha, tutaj jeden straciłem.
Yes, my lord.
Dobra, więc tak, ten jeden oddział.
Your orders, my lord.
I ten. Te dwa sobie dodamy.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Lord.
Generała tam nie będę dawał, bo...
Yes, my lord.
Ja pierdzielę, nie trafiłem, serio.
Your orders, my lord.
Nieważne. Na razie na tych łuczników nie chcę. To i tutaj sobie dodamy do tej armii. Kurczę, i wszystko. Naprawdę, i wszystko, co chciałem tutaj zrobić. No i tą armią, wiadomo, się będę chciał zaraz ruszyć tam pod miasto.
Yes.
W sumie tyle. Naprawdę tyle. Nie wydaje mi się, żeby chciał mnie zaatakować teraz tą swoją armią. Bez sensu by to było. A za to ja mu spróbuję odetnąć drogę ucieczki. Zobaczymy, jak mi z tego wyjdzie. Znaczy, co mi z tego wyjdzie. Właśnie się tak zastanawiam, na czym zakończyć ten pierwszy rozdział. Myślę, że zajęcie Dunlandu to jest troszeczkę mało, ale z drugiej strony wojna z Isengardem też by trwała naprawdę sporo czasu, więc być może faktycznie zniszczenie Dunlandu mogłoby być pierwszym sezonem, powiedzmy, klanów. Nawet fajnie to brzmi, pierwszy sezon klanu, hehe. O, widzę, że tutaj ktoś się spina, żeby... Próbuje wpierdzielić tej armii, która idzie. Okej. No spoko podejście, nie? Nie, nie powiem, że nie. Tylko coś czuję, że im nie wyjdzie. A to nawet to się cofnęli, ja myślałem, że mają oprócz tej jeszcze coś.
Merging armies, my lord.
No trochę mnie zawiedli, tutaj tak. Tych 30 panów, no to wiadomo, no co ja z tym zrobię?
Your orders, my lord.
No nic z tym nie zrobię.
By your command.
Yes, my lord.
Your will, my lord.
Ale bach, tych 170, ja już idę.
My lord.
Ja już idę i ja będę go rąbał teraz tak naprawdę. Teraz poczekać tylko wystarczy na kilka rzeczy.
Your orders.
It will be an honor.
Ja mogę cię zaatakować, jeszcze raz.
We have
No 700 straciłem, takie trochę
honor.
wytyfy skąd, ale okej.
Yes, my lord.
Potrzebuję troszeczkę zmienić swoje armię, bo to są jednostki już ewidentnie słabsze. Tu chyba będę miał trochę chociaż tych lepszych. Tu was na przykład dać. No tych pikinierów to może jednak nie. Tych na pewno, nawet tych łuczników można. Czemu nie? Okej.
Orders.
Your orders, my lord.
No jakby nie było, w sumie to potrzebowałbym trochę tej armii. Damy im jeszcze balistę, żeby większa szansa była potem kiedyś, albo nie w sumie. Trochę bez sensu. Ja tak naprawdę chyba idę tylko tą armią w tej chwili.
Yes.
Na Dunland. Co mi zostało?
Be gone.
Pokonać tę armię i zaatakować stolicę.
I will only address you.
No stolica wiadomo, zawsze się będzie jakoś tam próbować bronić.
Your orders, my lord.
Tutaj tak, dwóch generałów. No dobra, no potrzebuję trochę tej piechoty, powiedzmy. Takie typowo do walki w zwarciu by mi się przydało coś. Może tu mogę rekrutować to w końcu. No proszę, a jednak mogę.
Ba, nawet naprawdę dobre jednostki mogę tu zrekrutować. Jak to sobie dam do tej armii, to to nie będzie byle co. Military camp. Tutaj? Mi się skończyło? O, przetrenować mogę jak ładnie. Właśnie o to chodzi. Tutaj, o proszę, tych mogę już. A 3, 8, 14 i proszę bardzo. 5, 16 i 3, 10. No i tutaj reszta jest bez zmian. Ale te jednostki mogę sobie chociaż kolejny oddział zrekrutować. No już mi się podoba to bardziej. I coś tu jeszcze? Aha, to są ci. Ta większa kuźnia, tam market, ble, ble, ble. Ten prędzej już bym, jeżeli miał cokolwiek. Ale widzę, że niezłe mi teraz weszły
Yes, my lord.
kolejki. Przede wszystkim rekrutacji, no bo tutaj akurat budowę nie pójdzie. Tu nic do budowy nie ma. Słuchajcie, kurczę, tą konnicę wysłać tutaj do tej armii. Naprawdę, poczekać, w dwie tury zrekrutować, przesłać jednostki. Rąbiemy dwiema armiami już tymi... Oj, upadło mi. Lubię sobie coś trzymać czasami w ręce. Marker na przykład tak jak teraz. Trzymałem sobie markerek i sobie machałem markerkiem, ho, przed ekranem. I mówiłem, jak na wykładzie, jak pan Psor na wykładzie. No. Z Argondu pach, puścić 4-5 dobrych, lepszych tych trochę jednostek, puścić dwie armie, pełne dwie armie. I nagle się okazuje, że przepraszam. Dunlandzie. Tyle krwi zmarnowanej. A jednak przegrałeś. Ale tak będzie, tak czy siak. Zobaczcie, to tak. Dochodzi konnica. Tu już mamy 3 jednostki zrekrutowane, no proszę. Kolejna konnica, dwie tury. Lepsi łucznicy, dwie tury. Już na jakimś minusie tutaj mi wyliczyło, że jestem.
Your orders, my lord.
Kogo tutaj mogę ewentualnie sobie zamienić tak naprawdę? No w sumie nie za bardzo mam kogo na nich wymienić. Chociażby na tą konnicę, bo ja to wszystko mam, chociaż nie, konnicy nie mam.
Yes, my lord.
Przyznaję się bez bicia, dwie jednostki tego, 4 tego, no to tych 170 w zamian za tą konnicę. I proszę bardzo, most już został przekroczony. A w sumie to stoimy na moście, dobra, to jeszcze nie został przekroczony.
Your orders, my
Ships ready.
Zwracam tam to, co powiedziałem. Pach, pach.
Yes, my Your orders, my lord.
Dobra, podejdę do ciebie tam, żeby nie było, że jestem zły. No i zobaczcie, już mamy jakieś tam 3 lepsze jednostki. Trochę tego, no masa tego, masa tego. Jasne, jasne, jasne. Tylko że ja tą armią jestem, myślę, w stanie spokojnie rozbić tych, szczególnie na moście. Oj, na moście to w szczególności. I pach, i mogę już tych sobie dać. I lecą. I tak będziemy teraz troszeczkę zmieniać. Na pewno dojdzie kawaleria za dwie tury. I ci łucznicy. Naprawdę, no dla mnie to jest Tylko dawać. O, tutaj raz, dwa, trzy. Pach, i są.
We'll make camp here.
Naprawdę nic nie potrzebuję więcej.
Yes, my lord.
Ok, kolejna tura. I po tej turze chyba zakończymy odcinek. Nie wiem do końca ten zegarek mam teraz znowu nie w komórce stoper, tylko zegarek zwykły i tak jakoś nie orientuję się nigdy w tych czasach na zegarkach zwykłych. Nie wiem czemu. Nie potrafię sobie ustalić jakiegoś dokładnego terminu, bo zawsze jest takie, kurczę, to miało być 25 czy w pół do. Się okazuje, że albo jest za krótki odcinek, albo znowu jest zdecydowanie za długi. No, więc tak po prostu czasami bywa. Myślę, że w 18 odcinków spokojnie zmieścimy się z pierwszym rozdziałem, z pierwszym sezonem. Okej, no byłbyś spoko, nie? Wiesz, w wielu kampaniach chciałbym mieć taką ilość generałów, możliwość rekrutacji takiej ilości generałów, ale no nie w tym momencie.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Przykro mi. Pach, kawaleria raz, dwa. Oddaj to.
Your will.
I trzy, i słuchaj przyjacielu. Ja się cofnę tu, bo ja nie potrzebuję teraz z tobą walczyć. Mógłbym, ale z drugiej strony widzę, że ty w sumie nawet nie masz takich kijowych jednostek. A dla mnie czas to jest w tej chwili sojusznik.
Your orders, my lord.
As you wish. We can go no further today.
No kurczę, zobaczcie.
Your will, my lord. My lord. Your will,
O, tu jeszcze sobie idą. Ja cię kręcę. No kurczę, zobaczcie.
March to exhaustion, yes.
Trzy tury.
We can go no further today.
Ja mam tutaj prawie połowę armii, no prawie połowę, ponad dobrze połowę armii wymienioną. Na te lepsze jednostki. Kurde, no to... <laughs> Gdzie to jest sens? O, dwie tury.
Yes, my lord.
I teraz polecą ci w pierwszej kolejności, nie? Oszczepnicy. I zaraz się okaże, że będę miał dwie tak naprawdę takie same armie. Jedną tu, drugą tu.
Your orders, my lord.
Dobra, no ale na razie w tym miejscu sobie zakończymy sobie odcinek. Dlatego, że ja chcę po prostu...
Yes, my lord.
Let us settle matters on the field.
W sumie to nie wiem, po co się ruszałem. 83% podejrzyj typa. No okej, no ma spoko generała, ale nie ma jakoś strasznie dużo armii, dlatego my sobie go po
Let us settle matters on the field of battle. I respect.
Yes, my lord.
prostu teraz zaatakujemy. Najzwyczajniej w świecie. Dwie tury czekamy, tam coś się zrekrutuje, doślemy oczywiście.
Your orders, my lord.
Teraz chcę go zaatakować, rozbić mu tą armię. Tą za turę zaatakować tą armię.
Yes, my lord.
Tymi pierdołami nawet się nie będę zajmował. I od razu od nich odbijać na Dunlarach.
Your orders, my lord.
I to wszystko sobie postaramy zrobić w kolejnym odcinku. Dobra, a na chwilę obecną dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Mówi dla was Radek. Bye bye.